Hej, siemano, z tej strony Aleksy. Mm. Jak widzicie, to nie jest Don't Starve, to jest coś innego. To, co tutaj widzicie, to jest Raft. Jest to fajna gierka, polecam wszystkim. Chciałem pokazać się, pochwalić, że przeżyłem na tratwie trzysta sześćdziesiąt pięć dni, tak jak tutaj widzicie. Godziny nas nie interesują. Tutaj widzicie, metal się przetopił. E, pokażę w ogóle wszystkie moje zasoby. Więc e, tyle mam śrubek, szkła, zawiasów i sztabek metalu. Tyle mam skóry, serio nie mam co z tym robić. Mam, no, założoną zbroję i tak nie potrzebuję, <laughs> że tak powiem, bo kajtuję ładnie te wszystkie potwory. Dużo czasu spędziłem na budowie tego wszystkiego, jak widzicie. A to, to jest tak jakby mm, ułatwienie sobie dojścia do, do najwyższej wyspy, jeżeli jesteśmy, z, załóżmy, z tyłu. A normalnie to będzie wyglądać jakoś tak trochę obgryziono, no bo rekin wiadomo tutaj czatuje. Ale mniej więcej to wygląda tak. I ciekawostka, że mm, im więcej mamy tych, tych, większy w ogóle mamy statek, tym potrzebujemy tych całych tych maszyn. Engine to jest e, silnik? Coś takiego. I to jest butla. Ja w ogóle pokażę, jak zapierdzielamy na pełnej parze, jeśli chodzi o cały silnik. Trzy powinny starczyć, albo cztery tutaj. Jeszcze sobie ogarniamy miodek. Niedawno sobie ogarnąłem farmę miodu. To jest bardzo dobrą opcją, jeśli chodzi o rozbudowę. Sobie paliwko jedno, drugie, trzecie, czwarte. Powinno się doładować. Najlepsze jest biopaliwo, bo deski to trzeba dwadzieścia. E, dobra, i jeszcze sobie pokażemy tutaj o kolejne cztery. Raz, dwa i raz i dwa. Dobra, pogersik. Tak wygląda moja farma. Pszczółki. To są full. Cyk. Bo niedawno ogarnąłem te pszczółki. A to chyba jest za daleko. A tutaj są ananaski. Tak nie potrzebuję ich. Tak to mniej więcej wygląda. To jest bardzo spokojnie. To jest... Ja lubię właśnie gry survivalowe. To jest coś, coś, coś wyjątkowego. To ma coś w sobie. Um, I generalnie coś... O, pokażę tutaj moje farmy. Nie potrzebuję na tyle zwierząt. Mam naciętej tyle tej skóry i tyle tej wełny, że to jest masakra. Tyle tego mleka, że nie potrzebuję już kolejnego. To jest, co to robi jajko?
I tak właśnie, o. A mleko potrzebuję, można wypić, to po pierwsze, a po drugie z mleka można zrobić taką potrawkę fajną. Tutaj bulion z głowy się to nazywa. Tyle mam właśnie jajek. Nie potrzebuję tego. Tyle mam udek z kurczaka, które przydają się tylko i wyłącznie na przemielenie tego na biopaliwo. I mogę powiedzieć, że jak tutaj widać, mam serio dużo tych zasobów. Najwięcej zasobów to mam właśnie tej, liści palmowe. Nie potrzebuję tego w ogóle, dlatego polecam, jak odnajdziecie już Balboa Island, tak? Balboa Island i, i te inne pobliskie wyspy. Polecam serdecznie sobie ogarnąć te drzewka, bo to jest naprawdę bardzo dobry sposób na drzewo i nie, nie, ten, nie zostajemy liści. Tak jak widzicie, mamy te szyszki. One nieczęsto wypadają, ale jest to idealne źródło desek. O, widzicie? Jest szyszka. Jeszcze właśnie druga może wpaść. Więc poggers. I nie mamy tutaj, nie, zap-, nie zapychamy sobie tego eku tymi całymi liśćmi, bo, bo to jest serio useless. Sobie tu umieścimy deski. Dobra. Mm, teraz miałem pokazać, jak na full wygląda jazda. Jeszcze sobie uzupełnię. Specjalnie dla was, tyle marnuję. <laughs> Dobra, jesteśmy gotowi. To lecimy może jakiś super ultra kierunek. A, i jeszcze głowy zapomniałem wam pokazać. Tutaj są główki. Z niedźwiedzi nie zawsze wypadnie głowa, jest mała na to szansa. A z rekina na stówę wypada, z trującej rodzynki też wypada, z Screechera też wypada stuprocentowo, no i z guźca. A e, to jest hełm pilota taki easter egg. I nie mam jednego easter eggu, i to się nazywa Hi My Captain, czy coś takiego. I to serio jest spoko opcją. Pójdziemy sobie na Balboa Island, gdyż tam jest y, dużo pszczół. Jest to zajebistą opcją na, e, no, na ogarnięcie sobie. A jak widzicie tutaj, to mamy wszystkie te rzeczy takie, jeżeli chodzi o e, easter eggi i, i karteczki. A to jest Caravan Island. Zresztą taka ciekawostka, jakby ktoś chciał sobie wpisać, to raczej nie zadziała. To każdy ma swój własny kod. Więc, więc tak to mniej więcej bywa. A to są takie rzeczy, które, yy, dodatkowe rzeczy. Zebrałem łącznie osiemnaście jagód, jedną część dodatkową mechaniczną i no. I to jest jakoś tak nieprzydatne. No to lecimy. Jak widzicie, wpierw są takie wolne, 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 ale jak sobie odpalimy ich więcej, jak widzicie, już ruszają. Im więcej silników mamy, tym szybciej nasza łódź się po... łódź, no, tratwa się porusza.
No i płyniemy. Porównywalnie prędkość. Rzadko tego używam. To jest takie średniawe, bo to nie wiem. Jeśli chodzi o pod ten podlewak cały. Tam jest jakaś wyspa, ale nie jest warta, że tak powiem, zachodu. Teraz tutaj mamy produkcję miodu, produkcję, że tak powiem, wszystkiego. To jest coś zajebistego. Dobra. To się pszczółki ogarniają. Eee, to można wziąć. To w sumie nie, nie potrzebuję, ale mogę to przerobić na miód. I zobaczcie, jak to ładnie wygląda. Niektóre są poucinane też, żeby wiadomo, rekin gryzie wszystko, ale sobie wzmocniłem tutaj metalowymi tutaj framugami tymi, tym, tym, tym czymś metalowym, co yy, raczej chyba on nie dogryzie się do tego. Yy, jak się dogryzie, to na pewno długo mu to zajmie. Zęby sobie może połamać na tym. Yy, I tak, szkła mam strasznie dużo, co jest niepotrzebne w ogóle. Okej, nie mam miodzio. Cyk. I też tych zawiasów, ale te zawiasy się przydadzą właśnie na pszczółki. I to jest dobre, że wszystko się razem łączy. Śruby to, to są potrzebne do narzędzi. Metal też. Metal się strasznie dużo zużywa, jeśli chodzi o to. O, ja to nazywam mm, Eagle Island, czyli yy, wyspa tych orłów. Dlaczego? Dlatego, że tutaj widzę takiego orła jednego i tutaj drugiego orła. Tak śmiesznie jest zrobione. Ale my nie tam płyniemy. Tam są te dodatkowe kwiatki. Skręcimy sobie. Ok, starczy. Właśnie zajebiste w tym jest to, że e, te silniki tak zapierdzielają. Jeszcze planuję zrobić więcej. Jak tutaj widzicie, przedłużyłem sobie i naprawdę tego będzie jeszcze więcej. Chyba tutaj przedłużę sobie do tego. Wszystko będzie w tych całych silnikach i potem może w jakimś odcinku pokażę wam, jak to zajebiście wygląda. Bo to serio jest coś O P. A to nie wiem, czemu zrobiłem kolejny. Pewnie, nie wiem. Testowałem coś. A, jeśli chodzi o jedzonko, to, to jeszcze mam, proszę bardzo, potrawka z rekina. Coś, co e, no jest jedzeniem, ale ja te, tego za dużo. Ja tego nie potrzebuję, ja to mogę jeść codziennie. A ja jem sobie ananaski i chillerka Utopia. Czekaj, to nawet jest takie coś jak Utopia.
Nie. A gdzieś tam pisał w jakimś achievemencie, że tam jest Chillera, Utopia i Elo. No to jest na full. A co tu jeszcze jest ciekawego? Mm, tam gdzie płyniemy, to tam jest y, Balboa Island. Tam jest dużo pszczółek. Okej. I ewentualnie można czasami sobie tak dopełniać tym całym paliweczkiem. Bo czasem się zużywają. One są na maksa, więc raczej na spokojnie damy radę. W kilka sekund. A tak, to jest głowa niedźwiedzicy. Ja pierwsze co to od razu ją pokonałem. W sensie mm, brakło mi trochę strzał. Potem ją dokończyłem z drewnianej włóczni. Jak widzicie, to jest głowa niedźwiedzicy. No dobra, zobaczymy, jak to wygląda na twarzy. Można to założyć? Można. No nie, wygląda to dziwnie. Lepszy jest kask. A tu Bilbo sobie siedzi. Ten pierwszy ptak, który zaczął rzucać we mnie kamieniami. E, tutaj wszystko mam odkryte, jak widać. E, no. Generalnie fajnie się gra. Raft jest spoko taką chillero grą. Jeśli chcecie się odrelaksować. No, tak to mniej więcej wygląda. A to jest Bilbo, który często je różne rzeczy. I mnie to wkurza. Mam za dużo piór. A, nie pokazałem jeszcze jednej skrzynki. Uwaga, uwaga, dam, dara, dam. To jest kurnik. Eee, tyle mam piór. Tyle. Więc tego nie potrzebuję kompletnie. A to jest koza. Koza śnieżna. A jak ty masz na imię? Ty nie masz imienia. Czekaj. No, nie ma. Po prawej stronie są tutaj e, imienia, tutaj za mną, za plecami. Ale wolę tego nie pokazywać. Gdyż to było dla beki. A miód się skończył. Biopaliwo, cyk, kolejne. I tak to się właśnie robi. Tak się robi ta cała farma. Tego paliwka, tego wszystkiego. Wszystko jest na, na spokojnie.
No. A jeżeli chodzi o budowanie, jeśli chodzi o budowanie, to jakoś tak się nie skupiłem zbytnio na tym. Bardziej zrobiłem coś praktycznego. Czyli e, no właśnie zabijanie takich sobie omew, zabijanie rekina i zabijanie różnych tej wszelakich złych stworzeń. Anyway, e, myślę, że wam się spodoba taki odcineczek jakby <laughs> nieco wprowadzający do Rafta. Jest to naprawdę spoko giera. Polecam serdecznie. Eee, nie wiem, co jeszcze mogę powiedzieć o, o Rafcie całym. Jest to specyficzna gra. Jakim cudem odpłynąłem tak? Nie wiem, serio. Ta, ta tratwa jest jakaś dziwna. Więc, ee, a, miałem powiedzieć, co to jest. Nie wiem, czy to już mówiłem, ale to, to się przydaje do, do wejścia na samą górę, jeśli chodzi o Balboa Island. I przy okazji można zobaczyć, tak, tak samo zrobiłem z drugiej strony. I tutaj macie jakby wygląd całej mojej rafty. O, tam jest rekinek, który gryzie sobie wszystko cały czas. For you. I tak to mniej więcej wygląda. Tak, tak to jakby ujmę. No. I tym oto e, jakże dziwnym akcentem zakończę odcinek. Chcę jeszcze zobaczyć tutaj ładnie. O, dobra, pół. No też wszystko. Dobra, musimy jeszcze jedno. E, tak jak mówię, to deska mi się nie opłaca tu umieszczać, bo tych desek potrzebujemy dwadzieścia na jedną tą, na jedną tą beczułkę, znaczy jedną tą, tą, tym zbiornikiem całego. I no. Mm, jak chcecie więcej, to piszcie. Mi tam gra się podoba. Ja lubię takie właśnie przygodo-, przy-, przygodowe różne rzeczy. E, niedługo będzie chapter dwa. Może coś z tego, z tego pokażę, czy coś. Second chapter. I takie tam duperelki. No. A to jest lore, ta książka to jest lore, jeśli chodzi o to. Więc mogę kiedyś ogarnąć sobie dla was. Jeśli bylibyście oczywiście zainteresowani. <laughs> No. Mm. Tak więc co, dzięki za oglądanie. I Eluwina. To jest moja pierwsza maczeta, która się nie zmarnowała. Eluwina.